Dzień dobry! Aktualnie trwają zbiory truskawek na plantacjach odmian średnio-późnych. Za chwilkę zaczną się zbiory najpóźniejszych odmian truskawek uprawianych klasycznie w naszym kraju. Zbiór zakończył się już na wielu plantacjach odmian wczesnych, a odmiany średnio-wczesne są niemalże w ostatnim momencie zbioru. Oczywiście ta sytuacja zależy od plantacji, od regionu, od systemu uprawy. W związku z tym, że ten sezon nam się przesuwa i biegnie ku końcowi, coraz więcej pytań, jakie do mnie dociera, dotyczą pielęgnacji plantacji po zbiorach owoców. To właśnie po zbiorach owoców nastąpić powinna jedna z najważniejszych decyzji o tym, czy daną plantację, daną kwaterę Pozostawiamy na kolejny okres owocowania, czy też będziemy likwidować? I tutaj są dwa scenariusze, które należałoby wdrożyć względem podjętej decyzji. Jeżeli zostawiamy, to jest jedno określone zachowanie. Jeżeli likwidujemy, no to oczywiście przygotowanie do zlikwidowania uprawy i zastanowienie się o tym. Czy tu będziemy jakieś przedplony wdrażali, czy później jak tą działkę będziemy zagospodarowali. Ale ja bym się chciał skupić na aspekcie decyzji, którą podejmujemy w kontekście pozostawienia plantacji na kolejny okres owocowania. Pytania, które do mnie docierają po zbiorach, to są tak jak Państwo widzą, pytania dotyczące zwalczania chwastów. Mówię. Że widać te chwasty na wielu plantacjach, nawet bardzo dobrze zadbanych, bo w okresie zbiorów już się o tych chwastach po prostu e, nie myśli. One, one sobie rosną, one sobie są na, tym, e, na tych naszych plantacjach między tymi roślinami. I pierwszą rzeczą, o jakiej należałoby pomyśleć, to jest właśnie kwestia e, zwalczania chwastów odchwaszczania plantacji. Jest to bardzo ważny zabieg. I tu od razu powiem, że jestem zwolennikiem i zachęcam, aby tuż po zbiorach odchwaszczanie prowadzić w sposób mechaniczny. Odchwaszczanie prowadzić w sposób z użyciem, z wykorzystaniem na plantacji różnego typu rodzaju globogryzarek. Widzę kilka zalet takiego podejścia. Po pierwsze, niszczymy chwasty. Po drugie, mamy na plantacji pomiędzy rzędami roślin, pomiędzy roślinami rozłożoną ściółkę ze słomy. Warto by było, aby tą ściółkę przekształcić albo w procesie mineralizacji w składniki dostępne w glebie dla, dla roślin, albo w procesie humifikacji, właśnie w materię organiczną. Więc likwidacja ściółki ze słomy, również przy pomocy glebogryzarki to jest bardzo dobre rozwiązanie. I trzecia rzecz to są rozłogi. One już na plantacji są. One są totalnie na plantacjach owocujących niepotrzebne, zbędne i należy je usuwać. I w pierwszym okresie, w pierwszym momencie, tuż po zbiorach, rekomenduję usuwanie rozłogów w sposób mechaniczny. Po prostu niszczenie ich glebogryzarką. Jeśli chodzi o wybór Glebogryzarek to w gospodarstwach można by było powiedzieć, są dwa rodzaje. Pierwszy z nich jest to przekształcona, zmodyfikowana, zmodernizowana polska, prosta glebogryzarka, która jeszcze do niedawna służyła w innych uprawach na innych polach, a poprzez zmianę ustawień elementów roboczych, modernizację została przystosowana właśnie do pracy na plantacji truskawek. I drugim rodzajem są to typowe, dedykowane urządzenia. Włoskiej produkcji lub, lub innych, też i polskiej produkcji, ale chodzi mi o to, że mają już sekcje, są to obudowane i tutaj jest pełna regulacja, jeśli chodzi o głębokość. I tu chciałbym zwrócić uwagę na głębokość pracy elementów roboczych dla bogryzarek. Nie może być za głęboko, aby nie uszkadzać systemu korzeniowego, ale z drugiej strony ta praca da jakiej będą funkcjonowały elementy robocze, powinna być na tyle głęboka, aby bardzo dobrze wymieszać szczółkę z glebą, aby odciąć rozłogi, usunąć również wspomniane chwasty. Jeśli oczywiście niezbyt intensywnie części robocze będą wchodziły w glebę, tak żeby zniszczyć system, Korzeniowy. Oczywiście o tym systemie korzeniowym po zbiorach trzeba szczególnie pamiętać, i tutaj przydałoby się posiadać ferdygację, aby móc takie preparaty jak humik czy Ferdygold o wysokiej zawartości fosforu, Ferdygold 94515, móc zaaplikować po to, aby właśnie pobudzić roślinę do. Wzrostu i rozwoju systemu korzeniowego. Jeżeli nie mamy możliwości aplikacji za pomocą ferdygacji, można wykonać zabieg poprzez opryskiwanie plantacji. I preparat Humik będzie tu szczególnie przeze mnie polecany i rekomendowany, ale dodam jeszcze, że korzystnym rozwiązaniem również jest stosowanie dedykowanego produktu, jakim jest preparat słoma finito. Słoma finito jest produktem, który będzie przyspieszał rozkład resztek pożniwnych, tak to nazwijmy. A w naszym przypadku, w przypadku plantacji truskawek mówimy tutaj o właśnie resztkach słomy, które warto by było przekształcić w te korzystne dla gleby i rośliny związki. I substancje, przekształcić po to, żeby rośliny za chwilkę mogły z nich skorzystać, aby ubogacić glebę. I dlatego plantacje nie mogą być pozostawione same na sobie. Plantacji, o plantacje, o rośliny trzeba zadbać. I podsumowując troszeczkę to, co chciałem powiedzieć, to w pierwszej kolejności likwidacja chwastów. Rekomenduję rozwiązania. Mechaniczne wykorzystanie glebogryzarek, o których wspomniałem, lub innych urządzeń, maszyn. Na wielu gospodarstwach. W wielu gospodarstwach dostępni są również pracownicy sezonowi i możemy ich przekierować do pracy właśnie na istniejącej plantacji, która pozostaje na kolejny sezon, aby właśnie między roślinami dokonać odchwaszczania, dokonać zabiegów pielęgnacyjnych. W trakcie tychże zabiegów odchwaszczania, prowadzonych metodą mechaniczną, czy to ręczną, czy przy użyciu wspomnianych globogryzarek lub innych urządzeń, należy również niszczyć rozłogi. Tak jak wspomniałem, na plantacjach owocujących one są totalnie niepotrzebne, zbędne i te rozłogi po prostu trzeba wykorzystywać. W późniejszym okresie będziemy mogli mówić o chemicznym kontrolowaniu. Tutaj wzrostu i rozwoju rozłogów, ale w tym pierwszym okresie tuż po zbiorach rekomenduję metodę mechaniczną. Trzecia rzecz, na którą zwracam szczególną uwagę, to kwestia związana z szczółką organiczną ze słomy, która została tutaj rozłożona i którą warto tak zagospodarować i tak zarządzać, aby z tej szczółki w glebie zostały korzystne dla wzrostu. I rozwoju roślin, ale też i dla funkcjonowania życia glebowego. Związki, z substancje. I tutaj sprawdzą się preparaty oparte na kwasach humusowych, aminokwasach. Preparat Humik, który można aplikować za pomocą ferdygacji lub za pomocą oprysku. I preparat Słoma Finito, dedykowany, typowy produkt, który przyspiesza właśnie procesy rozkładu ściółki i resztek pożniwnych. W razie pytań. Jestem do Państwa dyspozycji. Mój numer telefonu, adres mailowy wyświetlają się tutaj w belce na dole. Więc jeżeli Państwo macie do mnie pytania, zachęcam do kontaktu. Dziękuję za uwagę.